Roztōmili moi, posłuchejcie cosi ô cysze. Kiejsi hańdowni pierzina patrzyła ku cysze, a cycha ku pierzinie. Dziepro jak sie pierzinã ôblykło w cychã, to szło sie do porzōndku wyspać, gor w zimie, jak na polu zgrzipioł mrōz pod butkami. Ale cychã nejprzōd trzeba było uszyć, powyszywać na nij roztōmajte zieliny, kwiotki, lebo aji zwierzynta, a dziepro potym jōm wrazić do trōwły. Kożdo dziołcha, co sie chciała wydać, musiała mieć wiano, a w nim aspōń pierzinã, zogłowek a cychã. Tōż ta piyrszŏ cycha, co jōm dziołcha miała, była szumno, procnie zrobiōno, a prziôzdobiōno roztōmajtymi fesznymi wiecami. Potym kożdo baba, jak sie już wydała, to tyż cychy musiała mieć fest w zocy. Jak ich wyprała w pieracej maszynie, potym na lufcie a wietrze do porzōndku wysuszyła, a na kōńcu wyszkrubiła, to dziepro w tyn czas mogła ôblykać pierziny a zogłowki. Hańdowni dycki sie szkrubiło cychy, a jak sie ich chyciło, to były ganc twarde. Bo szkrubek był dobry, cychy sie tak niy mazały, a potym jak sie ich zaś prało, to pospołu ze szkrubkiym z nich wylazowały wszyski zarazki, a to, co było zmazane. Spōminōm se, że na pierzinie ôbleczōnej w czystōm cychã stareczka dycki suszyli nugle, a jak gdo mioł dōma kocura, to wiela razy było tak, że tyn kocur społ na cysze, ale potym go dycki gaździnka przegōnili. Cycha poradziła wydzierżyć kupã rokōw, ale wszysko przeca starnie. Jak sie zrobiła w cysze dziura, to jōm gaździnka poradziła zaficować, lebo prziszyć na to kōnsek materiału, ale jak cycha już sie zaczła targać, to trzeba było se dać uszyć nowōm, ale starej sie nigdy niy wyciepowało. Ciepło sie jōm baji do waszkuchni, a stareczka jōm mieli, jak potrzebowali cosik przikryć, a gazda se jōm potym jeszcze porzazoł na kōnski, a mioł to na ucierani pacek, jak se ich umył po robocie. Jak cycha wisiała wyprano, wypucowano na żerdzi, to gazda wiedzioł, że sie do porzōndku wyspi po ciynżki pilobie. No ale jak gaździno była zmazula, to ji wōbec niy zawadzało to, że cychy już sōm czorne, że smerdzōm. W tyn czas gazda wiela razy musioł zrobić krawal, coby baba wszysko do porzōndku wypucowała. A jak se niy doł rady, to sie nasroł, a sōm wciepoł cychy do szaflika, a se ich wyproł. Dycki jak człowiek po całym dniu lygoł do legiera, to cycha była naozajst jego nejlepszōm kamratkōm. Ôna pospołu z pierzinōm ludzi uspowała, a kieby niy ôna, to by gazda chodził cały dziyń ganc pitōmy. A kiejsi jak cycha wisiała na żerdzi, to gor młode wydane baby sie dziwała jedna do drugi do zogrōdki, jakōm kiero mo cychã, a esi z tej izbianka ni mo szumniejszej. Do cychy se baba wiela razy wybeczała, <clears throat> jak sie powadziła z chłopym, a potym jōm musiała dać suszyć, bo była ganc mokro. Jak cychy wisiały na żerdzi, to dziecka pomiyndzy nimi gōniły, a dycki sie w nich chowały, ale potym wiele razy mama im wyrzazała po rziciach, bo i pomazały prani zmazanymi packami. Kiejsi cychy były dycki biołe. Tōż jak ich gaździnka wyprali a wyszkrubili, a potym jak sie na nich w izbie słōnko ôprziło, to sie świeciły jako złoto, a na isto były worce złota, bo jak sie gazda z gaździnkōm do porzōndku wyspali, to mieli ôd rana siłę a chyńć do roboty.